Witam w kolejnym odcinku Poradnika Geograficznego. W dniu dzisiejszym będziemy kontynuować film z serii map fizycznych poszczególnych kontynentów świata i dzisiaj zajmiemy się kontynentem północnoamerykańskim. Na początku chcielibyśmy Was zachęcić do nauki nie tylko mapy fizycznej, ale również mapy politycznej, gdyż ta umiejętność na pewno przyda Wam się na egzaminie maturalnym. A więc zaczynajmy omawianie poszczególnych obiektów fizyczno-geograficznych. Na początku zajmijmy się wyspami. Pierwszą taką wyspą jest Nowa Fundlandia. Znajduje się ona na wschód od kontynentu północnoamerykańskiego. Później mamy największą wyspę archipelagu arktycznego, czyli ziemię Baffina. Następnie mamy dość dużą wyspę, która znajduje się na zachód od ziemi Baffina, czyli wyspę Wiktorii. Teraz pójdziemy do niższych partii kontynentu północnoamerykańskiego. Pierwszą taką wyspą ważną jest Kuba. Znajduje się tam państwo socjalistyczne o tej samej nazwie, Kuba. Później mamy Haiti. Na wyspie Haiti znajdują się dwa państwa. Pierwszym z nich jest Dominikana, drugim z nich jest Haiti. Trzecią wyspą jest Grenlandia. Grenlandia jest to obszar autonomiczny Królestwa Danii. Grenlandia również jest największą wyspą na świecie. Jak również na Grenlandii znajduje się drugi lądolód. Na świecie są dwa lądolody, jeden na Antarktydzie, drugi na Grenlandii. Później mamy wyspę Vancouver. Jest to wyspa znajdująca się w południowo-zachodniej części Kanady. Vancouver słynie z organizowania Igrzysk Olimpijskich w 2010 roku. Później mamy Małe Antyle. Jest to archipelag znajdujący się między Morzem Karaibskim a Oceanem Atlantyckim. W skład Małych Antyl wchodzi m.in. Barbados, Dominika, Martynika czy Gwadelupa. I jeszcze jeden warty uwagi archipelag to archipelag Aleuty. Znajduje się on w północno-zachodniej części kontynentu. Jeżeli chodzi o góry, to pierwsze pasmo, które również jest najdłuższym pasmem na tym kontynencie, to Kordyliery. Kordyliery stanowią w pewien sposób barierę orograficzną, która powoduje, iż w centralnej części kontynentu mamy zdecydowanie niższe opady. Takie zjawisko często jest nazywane cieniem opadowym. Później mamy góry skaliste znajdujące się na wschód od Kordylierów. Później mamy Apalachy, które powstały zarówno w orogenezie kaledońskiej i hercyńskiej. I mamy jeszcze górę Alaska na północy.
gdzie znajduje się najwyższy szczyt kontynentu, czyli McKinley. Jeżeli chodzi o wyżyny, to na pewno trzeba znać wyżynę Colorado. Płynie również rzeka o tej samej nazwie, jak również Wielkie Równiny. Wielkie Równiny jest bardzo rozległą krainą, która słynie ze stepów. Step była to trawiasta formacja roślinna charakterystyczna dla klimatu umiarkowanego, ciepłego, kontynentalnego. Jeżeli chodzi o niziny, to na początku mamy nizinę atlantycką, później nizinę zatokową i na samym końcu nizinę hudsońską. Jeżeli chodzi o półwyspy, to pierwszym znanym półwyspem amerykańskim jest Floryda. Półwysep Floryda słynie z klimatu zwrotnikowego morskiego. Później mamy Yucatan. Jest to bardzo słynny turystycznie obszar Meksyku ze względu na pozostałości cywilizacji Majów. Mamy jeszcze bardzo duży półwysep Labrador. Labrador może się pojawić na maturze w kontekście ruchów izostatycznych. Jeżeli chcielibyście więcej dowiedzieć się o ruchach izostatycznych, to zapraszamy do zobaczenia naszego filmu właśnie o tych ruchach wewnętrznych Ziemi. Później mamy Nową Szkocję i na samym końcu Półwysep Kalifornijski. Teraz zajmijmy się obiektami hydrologicznymi, które należy znać. Na początku zajmijmy się morzami. Pierwsze z nich to Morze Sargassowe. Jest to bardzo duże morze znajdujące się na wschód od kontynentu amerykańskiego. Później mamy Morze Baffina i Morze Beauforta. Wiem, że często myli się ta nazwa uczniom, lecz pamiętajcie, że koło Morza Baffina musi być ziemia Baffina. Następnie mamy Morze Karaibskie, Zatokę Meksykańską, która słynie z bogatych złóż ropy naftowej, jak również z częstych wycieków i klęsk żywiołowych spowodowanych z wyciekiem tego złoża surowcowego. Później mamy Zatokę Kalifornijską, Zatokę Hudsona i Morze Labradorskie. Przejdźmy teraz do wód, które znajdują się na kontynencie. Pierwsze co to trzeba znać 5 wielkich jezior amerykańskich. Pierwszym tym jeziorem jest Jezioro Górne, później mamy jezioro Michigan, jezioro Huron, Erie i Ontario. W bliskim położeniu tych jezior znajduje się również rzeka Świętego Wawrzyńca. Teraz przejdźmy do najdłuższej rzeki kontynentu amerykańskiego, czyli Mississippi i bardzo długim dopływem Missouri. Później mamy rzekę Mackenzie, która płynie koło dwóch również wielkich jezior. Pierwszym z nich jest jezioro Niedźwiedzie, a drugim jeziorem jest jezioro Niewolnicze. Również gdybyśmy szli na południe od jeziora Niewolniczego, to natrafimy na dość duży zbiornik jezioro Winnipeg. Później mamy rzekę Yukon. Jest to najdłuższa rzeka Alaski.
Jezioro Nikaragua znajduje się tam, gdzie państwo o tej samej nazwie. I mamy jeszcze rzekę Kolumbii i rzekę Colorado. To by było na tyle, jeżeli chodzi o kontynent północnoamerykański. Zapraszamy do oglądania filmów, gdzie omawiamy podstawowe pojęcia z mapy fizycznej w przypadku innych kontynentów.